Serdecznie w pierwszym odcinku drugiego sezonu podsumowań kolejek Premier League. Oczywiście dzisiaj podsumujemy sobie pierwszą kolejkę nowego sezonu 21/22, oczywiście kolejkę inaugurującą nowy sezon. Mam nadzieję, że równie dobrze dla nas co ten pierwszy, no bo skoro zaczynamy od początku tak jakby całego sezonu, to myślę, że będzie równie dobre. Oczywiście wszystkie kategorie pozostają takie same, czyli oczywiście dla tych, którzy nie wiedzą, przegrywy, drużyny, które przegrały i to nas zaskoczyło, niemiłe zaskoczenia. Najlepsi zawodnicy w tej kolejce, zawodnicy, którzy zagrali świetnie. Mamy też mecz kolejki i oczywiście temat odcinka, a my już przejdziemy do kategorii numer 1, czyli do drużyn, które nas zaskoczyły swą porażką. I zaczniemy od Arsenal Londyn, który grając z Beniaminkiem Premier League, o którym będzie więcej w temacie odcinka, z Brentford pierwszej meczu pierwszej kolejki Premier League, to było już w piątek, jedyny mecz w piątek i przegrał 2-0. No, można to uznać za porażkę, no bo porażka z Beniaminkiem to jednak spore zaskoczenie, a druga drużyna także z takim Beniaminkiem, drużyna Aston Villa, która przegrała 3-2 z drużyną Watfordu, który także był Beniaminkiem Premier League, tylko z tym różnicą, że Brentford od 74 lat w Premier League nie grało, a tutaj w najwyższej klasie rozgrywkowej, znaczy w Anglii, a już Watford spadł z ligi bodaj 2 sezony temu. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o przegranych. Nie ma Manchesteru City, o czym będzie później. Czas przejść do kategorii numer 2, czyli najlepsi zawodnicy. Pierwszym z nich jest Bruno Fernandes, który zdobył hat-tricka w wygranym z Manchester United 5-1 meczu z Leeds United, czyli taki ligowy klasyk. No, musiałem go strzelić, no bo hat-trick na hat-tricka. Drugim zawodnikiem także był zawodnik Manchesteru United, Paul Pogba, który w jednym meczu, właśnie tym z Leeds, zaczął od fatalnego pudła ze świetnej sytuacji, ale potem świetnie się podniósł i zaliczył 4 asysty aż.
Co daje mu na razie najlepszego asystenta w lidze po pierwszej kolejce. No i Manchester, jak już mówiłem, Manchester United wygrał 5-1, a tam przyczynił się aż do 4 goli, czyli do więcej niż Bruno Fernandes. Więcej zawodników już tutaj nie mam i czas na mecz. Mecz kolejki i będzie nim mecz Tottenhamu z Manchesterem City. Niestety z powodu tego, że jestem na wakacjach, obejrzałem tylko drugą połowę tego spotkania. No ale to akurat była ta lepsza połowa, czyli ta druga. Tutaj ona się rozpoczęła. Tottenham według mnie jednak zasłużenie wygrywa z Manchesterem City, bo Manchester City grał trochę do czasu, aż na boisku nie pojawił się Kevin De Bruyne w 80. minucie spotkania. Grał zupełnie bez pomysłu. Potem jak Kevin się pojawił, to już było sporo sytuacji, tutaj było blisko. Lloris kilka razy musiał interweniować. No ale tutaj Son świetną bramką z dystansu w 55. minucie spotkania spieczętowało to spotkanie. Było sporo innych meczów, które mogłem wstawić, bo mogłem Watford wstawić z Aston Villa 3-2, Newcastle United z West Hamem 4-2 dla West Hamu. Mogłem wstawić też mecz na przykład Manchester United lub mecz jakichś różnych innych drużyn, na przykład Arsenalu właśnie z Brentford, ale na końcu uznałem, że to Manchester City jednak z Tottenhamem, czyli obrońca tytułu z drużyną, która ma oczywiście nowego trenera Nuno Espirito Santo. Uznałem, że to jest najlepszy mecz. I powiem na pytanie, dlaczego Manchesteru City nie uznałem jako przegrywa. No i przede wszystkim, no bo powiedzmy Manchester City ma zdecydowanie lepszą kadrę, zdecydowanie więcej pieniędzy, nie było jeszcze Kane'a w Tottenhamie, nie było Kane'a, wiadomo, w Manchester City nie grał Kevin De Bruyne, nie grał i nie było kilku ważnych zawodników, przede wszystkim właśnie De Bruyne nie było, ale tak siak mogło być to zaskoczenie, no ale nie. Patrzę na statystyki, to Tottenham na swoich boiskach, na Hotspur Stand jest jednym z najtrudniejszych wyjazdów dla Manchester City, no patrzcie w ostatnich latach. Rok temu na tym stadionie Manchester City przegrała z 2-0 z Tottenhamem. Przypominam sezon 18-19 Liga Mistrzów, tutaj też było 1-0, co później przyczyniło się na Etihad do odpadnięcia jeszcze wtedy na White Hart Lane odpadnięcia z Ligi Mistrzów wtedy.
Więc Tottenham Hotspur Stadium był zawsze ciężkim wyjazdem dla Manchester City, więc statystyki ogólne tutaj też Tottenham prowadzi w meczach z Manchesterem City, szczególnie w meczach domowych i tutaj już. Więc nie wstawiam Manchester City jako niemiłej niespodzianki. Wiadomo, nie jest to wynik, jakiego każdy się spodziewał, nie spodziewał się też, że finalista Ligi Mistrzów i zwycięstwa Premier League zagra aż tak słabo w meczu z Tottenhamem, ale ich porażka nie jest jakąś aż tak dużą niespodzianką, żeby ją tu wstawać, a my już przejdziemy do tematu odcinka. A tematem odcinka będzie oczywiście rozpoczęcie Premier League. Premier League, która rozpoczyna z hukiem, można powiedzieć, a my spróbujemy przewidzieć, jak będzie na koniec, jak to się skończy. Teraz wyświetla wam się tabela, oczywiście pierwszy United, ale to nie jest ważne, bo to dopiero pierwsza kolejka. Więc czas pomyśleć o tym, kto wygra Premier League. Temat znowu będzie taki bardziej pogadankowy, no ale tak już będzie. Więc trzeba powiedzieć, jeszcze podsumowania transferów nie będzie, no bo było ich trochę mało, będzie to na początku września, no bo jeszcze okienko jest otwarte. Więc tak. Zaczniemy od góry tabeli w poprzednim sezonie. Manchester City. Szanse na zwycięstwo według mnie spore, bo w poprzednim sezonie też zaczęli słabo, ale i szansa na zwycięstwo w lidze jest spora, bo tutaj tak samo jak w poprzednim też grają bez napastnika, takiego nominalnego. Jeśli Kane przyjdzie, to będzie spora szansa na zwycięstwo. Dam im 80% szans na zwycięstwo. Kolejna drużyna, tutaj od góry drugie miejsce zajął wtedy Manchester United. Jak dla mnie nie ma szans, że wygrałem ligę, bo są Manchesterem United. Jak widać, Bruno Fernandes nadal jest w formie, Pogba może być w formie, ale Jadon Sancho jest w takiej średniej formie w tym momencie, więc uważam, że Manchester United nie wygra ligi. Jeszcze trzecie w poprzednim sezonie, czyli Chelsea. I tutaj możliwe, że jest dla mnie największy faworyt do wygrania Premier League. Drużyna, która dodatkowo ściągnęła jeszcze w tym okienku Romelu Lukaku za 115 milionów euro około. Drużyna zwycięzców Premier League, drużyna Champions League w poprzednim sezonie, więc drużyna, która jest tak dla mnie największym faworytem do wygrania ligi.
Miejsce czwarte, czyli Liverpool, oni według mnie wypadli z tego grona, nie mają szans. Osłabiona kontuzjami, nie wiadomo, jak dadzą sobie radę ci zawodnicy, co pauzowali przez cały poprzedni sezon, na przykład Virgil van Dijk, Fabinho, Joe Gomez i tak dalej. Jeszcze fatalny Thiago, strata Wijnalduma. Zobaczymy, jak będzie dawał sobie Roberto Firmino, więc na pewno oni na razie mogą liczyć najwyżej na Salaha, więc wydaje mi się, że oni wypadają z grona tych drużyn. Leicester, no to chyba nie trzeba mówić, że oni nie dadzą rady. Tottenham ma szansę, ale pewnie i tak na koniec zwalą, grając ze słabymi drużynami. No i Arsenal, no to nie. Czy ktoś w to w ogóle wierzy? A Arsenal należy do czterech drużyn, najgorszych drużyn, czterech drużyn w Anglii, do których kibice mają najgorsze, są najmniej optymistyczni. Jeszcze raz. Jakaś tam gazeta w Anglii zrobiła ankietę, jak kibice się nastawiają na przyszły sezon i większość kibiców Arsenalu uważa, że ten sezon, tak jak właśnie, i są pesymistycznie nastawieni na ten sezon, uważają, że nie będzie dobrze. Ja mam nadzieję, że chociaż na moim kanale będzie dobrze, bo ja wam już dziękuję za ten odcinek. Miejmy nadzieję, że odcinki na moim kanale będą dla was równie ciekawe, co mecze Premier League. Ja wam dziękuję za ten odcinek.